Siema, jestem Sajmonx czterysta cztery, witam w dzisiejszym odcinku z openingu. Nie, wcześniej był poprze-, w po poprzednim, poprzednim odcinku był Smash Up, dwa odcinki przed był Smash Up, opis tej gry. Ale jeśli tu jest, dzisiaj będziemy sobie robili opening gry, nie gry, tylko największego rozszerzenia do gry Terraformacji Marsa, czyli gry Niepokoje. Ale tutaj można sobie pokazać, to jest Terraformacja Marsa, ta gra. Z niej opening był już i będzie tutaj w karcie gdzieś mniej więcej, tu gdzieś jest, jest ta karta, no nie, nie wiem gdzie to jest konkretnie, ale po prostu jest w karcie i będziecie mogli sobie obejrzeć odcineczek z tego właśnie. Ale to nie będzie dzisiejszym tematem na naszego spotkania, można powiedzieć tylko opening tej oto gry. Więc już bez zbędnego przedłużania, a bo w sumie trochę przedłużymy, czemu by nie. To jest wytwórni Fryx Games autorstwa Jakuba Fryxeliusa. Terraformacja Marsa Niepokoje. Niepewne czasy wymagają stanowczych przywódców. I tutaj mamy jakieś zgromadzenie, więc otwieramy to sobie już bez zbędnego przedłużania. Hopa, wszystko folię trzeba zdjąć. Łupa, juhu, zdjęte. Za to możecie zostawić lajka i suba. Otwieramy. Jest to o wiele na pewno lżejsze niż poprzednie. I mamy tutaj karty. Tak na oko będzie ze z pięćdziesiąt tych kart przynajmniej. Jakieś tutaj figurki, do których sobie wró-, wrócimy. Znacznik, który też jest do tamtej gry. Musicie po prostu obejrzeć tamten odcinek przed tym, żeby wiedzieć, o co w ogóle w tym chodzi. I tutaj mamy to wszystko sobie tutaj wyjmiemy, a żebyście wy to widzieli w sumie. I pa, pa. To tył sobie odkładamy. To będzie gdzieś tak tutaj na środku. To pudełko i to będzie naszym instrukcja. No to myślę, że przeczytam sobie tutaj. Mimo nieustającego zagrożenia ze strony burz pyłowych i surowego klimatu, ludzka cywilizacja na Marsie powoli się rozwija. W centrum tego przedsięwzięcia stoi Komitet Terraformacji, przed którymi, którym korporacje i grupy lobbingowe przedstawiają swoje sprawy. To czas niepokoju, więc korporacje muszą stawić czoła ruchom społecznym, działaniem, działaniom polityków i konsekwencjom klęsk naturalnych. Brzmi ciekawie, jest bardzo ładnie, muszę powiedzieć. Tutaj mamy, jeżeli chcecie sobie, to tutaj opracowanie, podziękowanie, tego nie będę czytać.
No, e, dobra. Zawartość pudełka. Instrukcja sześć kaf, ka, kafli partii, szesnaście kart projektów, pięć kart korporacji. Tam były też karty korporacji w terraformacji Marsa, ale tu są dodatkowe. Dwa karty, dwie karty pomocy, trzydzieści jeden kart wydarzeń globalnych, czternaście znaczników neutralnych delegatów, trzydzieści pięć znaczników delegatów, po siedem w każdym kolorze, znacz, znacznik dominacji, płytka tytułu terraformatora, plansza komitetu terraformacji, plansza wydarzeń globalnych. Tutaj mamy łocie. Mamy, instrukcja ma siedem stron, to jest dodatek, więc jest to dodatkowo ten. O, tu sobie, tu są, e, tu są jakieś chyba nowe frakcje. Frakcje, bo jestem chwilę po nagrywaniu odcinka ze Smash Upa, dlatego tak. Tu sobie za chwilę kelwiniści są zwolennikami gwałtownej terraformacji, a w swoim programie kładą nacisk na ciepło. Czerwoni chcą, chcą zachować czerwoną planetę w, nie, w nienaruszonym stanie. Łatwo nie będzie. Zieloni pragną jak najszybciej zobaczyć nową ziemię. Jedność. Pragną, by cywilizacja ludzka rozwijała się w całym Układzie Słonecznym. Naukowcy, technologia to wrota do przyszłości, a naukowcy zrobią wszystko, aby je otworzyć. Teraz Mars skupia się na rozwoju niepodległości Marsa. No więc już sobie będziemy mogli przejść do analizy, co my tutaj mamy generalnie. Z ulotkę sobie, ulotkę. Ja zawsze to muszę mieć. Tą, e, no, instrukcję. To tutaj mamy. E, tutaj jak widzę mamy jakieś, hmm, ten senat chyba. Ale co, co ja się tam znam w końcu. Dobra, tutaj mamy trzy takie plansze. Tutaj mamy do wypychania, no to sobie wypchniemy od razu wypychanie na odcinku normalnie. Tylko u mnie takie rzeczy. Sobie wypchniemy. Łopa. To już może iść do kosza. Siup. Siup, do widzenia na podłogę. To jest jakiś... Co my tutaj mamy generalnie? dziesięć to jest monety. Trzy karty. A to są chyba te oznaczenia tych jakby różnych e, frakcji. Nie frakcji, kurde, jak to się nazywało? Kelwiniści, o tych kelwiniści, czerwoni, zieloni, jedność.
Tutaj mamy tak. Co my tutaj mamy? Aktualizacja punktów. Każdy gracz traci po jednym punkcie. Wydarzenia globalne. Rozpatrz aktualne wydarzenia globalne, biorąc pod uwagę punkty wpływów. Wybory. Partia dominująca staje się partią rządzącą. Zmień kafel partii. Rozpatrz premię od rządu. Poprzedni e, przewodniczący, wszyscy delegaci z partii dominującej z wyjątkiem lidera wracają do, do rezerwy. Lider partii dominującej zostaje nowym przewodniczącym, otrzymuje jeden punkt zwycięstwa. Przesuń znacznik dominacji, uzupełnij pole lobby. Bieg historii. Umieść nadchodzące wydarzenie globalne na wierzchu aktualnego wydarzenia globalnego. Dodaj neutralnego delegata do partii, którą wskazuje symbol po prawej w środku karty. Dobra, tego dalej nie czytamy. Odległe wydarzenie globalne, aktualne, nadchodzące. Aha, dobra, to może sobie najpierw to otworzymy. O nie, będzie zaś bez nożyczek otwieranie. To będzie jak zwykle kłopot. Ale dobra, dajemy to jakoś szybciutko. Hopa. Rebel i wszystko gra. Fajnie nawet, ładnie, ładnie to wygląda. Sobie tu na razie postawimy. Co my tu mamy? Wow. Tu mamy jakieś opisy tych partii chyba. Partie, tak, to są partie, nie frakcje, tylko partie. I nowe mamy te takie organizacje, nie wiem. Tu są nadchodzące chyba. Ten. Nadchodzące wydarzenia? Nie. W sumie można na te trzy grupy te karty podzielić. Po pierwsze to mamy, zacznijmy sobie od tych, bo je oczywiście znamy. Forum Nieufności. Wymaganie. Twój delegat musi być liderem dowolnej partii, a obecny przewodniczący musi być neutralny. Efekt natychmiastowy. Usuń znacznik neutralnego przewodniczącego, umieść na jego miejsce znacznik swojego delegata z rezerwy. Podnieś swój poziom, swoje punkty o jeden poziom. Obecny przewodniczący komitetu ciągle nas rozczarowuje. Potrzebujemy nowego przywódcy, aby poradzić sobie z, bie z bieżącym kryzysem. No dobra. Sobie odkładamy. Natura pod kopułą. Wymagania. Zieloni, zieloni muszą być partią rządzącą lub mieć przynajmniej dwóch delegatów w tej partii. Efekt natychmiastowy. Umieść na, na planszy obszar zieleni i podnieść poziom tlenu o jeden procent.
Wsparcie badań. Wymagania: naukowcy muszą być partią rządzącą lub musi mieć dwóch delegatów w tej partii. Efekt natychmiastowy, dobierz dwie karty. Sponsorowany mono, mon, mohole. Sponsorowany mohole. Co to jest w ogóle? To to samo, to wymaganie to samo, tylko że z kalwinistami. Efekt natychmiastowy, podnieść produkcję ciepło dwa poziomy. Turyści na Marsie. Wymagania. Czerwoni muszą być partią rządzącą lub musi mieć no to jak zwykle. Efekt natychmiastowy. Otrzymujesz jedną kasę za każdy pusty obszar sąsiadujący z, two z twoimi obszarami. Ej, to jest akurat bardzo dobre. Rekrutacja. Efekt natychmiastowy. Zamień jeden znacznik neutralnego delegata nie będącego liderem na znacznik twojego delegata z rezerwy. Też ciekawe. Uro uroczystości publiczne. Wymagania: twój delegat musi być przewodniczącym. Po prostu dwa punkty. Hmm, też ciekawe. Biuro P R. Wymagania: jedność. No to samo co zwykle. Efekt natychmiastowy. Podnieś swój po swój punkt o jeden poziom. Otrzymujesz jedną kasę za każdy posiadany symbol ziemi. E, takie se. Sala komitetu. To samo, tylko że teraz Mars. Tylko to samo, teraz Mars to jest ta partia. Wyraz wystaje, podnieś swoją produkcję kasy o jeden poziom za każde trzy posiadane symbole budowy z tym włącznie, czyli te takie domki, można powiedzieć. Marsjańskie Centrum Informacyjne. Zapłać trzy pieniądze, kasy, jak tam zwał, tak zwał, by dać znacznik swojego delegata do dowolnej partii. Ło, bardzo dobre. A jakie są wymagania? Teraz Mars musi być partią rządzącą lub mieć przynajmniej dwóch delegatów w tej partii. Dobra. Kontrakt na G M O to będzie z tymi zielonymi. Analitycy wydarzeń, to może być ciekawe. Ana- analitycy wydarzeń. Wymagania. No, z naukowcami to co zwykle. Efekt trwały, masz dodatkowy punkt wpływów. Co to jest ten punkt wpływów? To się na pewno dowiemy później. Wymagania: czerwoni muszą być partią rządzącą lub mieć dwóch delegatów. Otrzymujesz jeden, jeden pieniążek za każdy symbol Jowisza w grze, włącznie z tymi. Migracje diasporyczne. Och, ciężko. Metropolia kultury. O, ładny swoją drogą rysunek. Wymagania. Jedność musi być partią rządzącą lub mieć przynajmniej dwóch delegatów w tej partii. Efekt natychmiastowy. Obniż swoją produkcję energii o jeden poziom. Podnieś produkcję kasy o trzy poziomy. Umieść na planszy obszar miasta. Umieść dwa znaczniki swoich delegatów w jednej partii. Dobre.
Wykluczony delegat. To jest za darmo. Wymagania: twój delegat musi być przewodniczącym, natychmiastowej przenieść do rezerwy dowolnego delegata nie będącego liderem partii. Nie jesteś tu mile widziany. Uff. A ty za to jesteś mile widziany na tym kanale i żeby miło, możesz zostawić lajka. No dobra. Wymagania z kalwinistami tak jak zwykle. Minus dwie rośliny, plus dwa produkcje. Ciekawe, ciekawe. Dość tanie też swoją drogą. To to już sobie możemy odłożyć, myślę. Posegregować. Tak bez czytania instrukcji to dość ciężko opowiedzieć. Ale dobra, coś tutaj sobie damy radę. Partie. Czyli jakby to powiedzieć, partie, partie. Tu są partie, nowe są jakby te, jakby to to powiedzieć, te, nie pamiętam jak to się nazywa, korporacje, ło. Napis mi przyszedł na ratunek. Tutaj ile mamy pieniążków. Warunki początkowe, rozpoczynasz grę z pięćdziesięcioma, pięć, mając pięćdziesiąt cztery mega kredyty, to się mi przypomniało. Lakefront to wspólne przedsięwzięcie kilku sieci hoteli inwestujących w nieruchomości położone na najbardziej atrakcyjnym obszarze Marsa, nad oceanami. Efekt trwały. Za każdym razem, gdy na planszy zostanie umieszczony obszar oceanu, podnieś swoją produkcję megakredytów o jeden poziom. Twoja premia umieszczenia obszaru obok e, obszaru oceanu wynosi trzy kasy. Czy dodatkowe megakredyty za umieszczenie koło oceanu? No powiem, że wybierzemy sobie najfajniejszą z tych wszystkich. To jest niezłe, ale nie najlepsze. Prince Star. Warunki początkowe. Rozpoczynasz grę z pięćdziesięcioma trzema megakredytami. Obniż, o, obniż swoje punkty o dwa poziomy. Mm. Coś czujesz, to nie jest najlepsze. Otrzymujesz jeden punkt, z, punkt za każdą jednostkę rezerwatów znajdujących się na tej karcie. Co, co, co to znaczy? Efekt trwały. W pokoleniu, na którym, w którym nie przedniósł swojego poziomu w... O, jest kup, kupę czytania. W pokoleniu, w którym nie podniosłeś swojego poziomu punktów przed fazą produkcji, podczas fazy produkcji umieszcz na tej karcie jedną jednostkę rezerwatu, otrzymujesz sześć kasy. Prinstar tworzy niena-, nienaruszające, sorry, że się tak jąkam czasami, równowagi ekologicznej społeczności, w której, w których mieszkańcy i turyści mogą doświadczyć pierwotnego piękna Marsa. Dzięki ekologicznemu podejściu Prinstar cieszy się dużą popularnością w społeczeństwie, jednak w, w opinii Komitetu Terraformacji jest nierzetelną korporacją. No nie wiem, nie wiem. Też mi się średnio podoba.
Tutaj y, warunki początkowe. Rozpoczynasz grę z trzydziestoma sześcioma megakredytami, czyli dość mało tych megakredytów w porównaniu do innych tych, ale efekt trwały. Gdy wykonujesz akcję, traktujesz uniwersalny symbol jak dowolny wybrany symbol. Rozumiem. Czyli to jest dość dobre. Dobre. Otrzymujesz dwa megakredyty za każdą partię, w której masz przynajmniej jednego delegata. Czyli mało dość. Septam Tribus to tajne stowarzyszenie, które chce przejąć kontrolę nad rozwojem Marsa. Uf, spiskowcy jacyś. Pod przykrywką zespołów eksperckich, inkubatorów naukowych grup i, i grup lobbystycznych pragnie wywierać wpływ na organ władzy. Ło. Ci spiskowcy, ile mi to jeszcze zostało? Dwie. Coś czuję, że nie wybiorę najlepszego. Warunki początkowe. Od, y, rozpoczynasz grę z czternastoma kredytami. To jest najmniej chyba, myślę, że mniej niż trzydzieści sześć się nie da. No dobra, co on tu ma? Rozpoczynasz grę z... Obniż swój poziom punktów o jeden, czy jeden. To jest mega słabe się wydaje. Efekt trwały. Kupowanie kart na rękę, w tym kart startowych, kosztuje cię o, o jedną kasę mniej. Eee, słabe jak nie wiem. Terraformacja i rozwój kosmosu stanowi przyszłość rasy ludzkiej. Terra Labs Research to rozległa sieć badawcza na Ziemi, skupiająca się na opracowywaniu nowych technologii dla nadchodzącej ery. Zamiast sprzedawać wszystkie patenty, Terra Labs Research zaczyna powoli realizować swoje marsjańskie projekty. Też słabe. No kurde, same słabe te korporacje doszły. Najnowsza, Utopia. Ostatnia. To się wydaje fajne. To musi być fajne. Dobra, czytamy. czterdzieści mega kredytów i dodatkowym poziomem produkcji stali czytają. A stali tyle to też kasa. Obniż, obniż produkcję dowolnego zasobu o jeden poziom, bo otrzymać cztery jednostki z tego zasobu. Dobre. Utopia Invest jest głównym inwestorem wysokiego ryzyka na Marsie. Kupuje inne spółki, sprzedaje je albo ro rozkłada na zasoby. Jej założyciel Edward Lewis lubi szybki zysk, marsjańskiego golfa i wyścigi psów w niskiej grawitacji. No, powiem, że to jest najlepsze, wygrywa. Ostatnie, ale najlepsze. A więc sobie to już odkładamy, uuu, przeciągamy się i przechodzimy teraz, może sobie przeanalizujemy tych chyba, to są znaczniki delegatów, jak się nie mylę. To sobie otwieramy i wysypujemy, dobra. Woreczek sobie myślę, możemy odłożyć na później. Więc dobra.
To są chyba ci delegaci. Tak, chyba to są ci delegaci cali, o których się tutaj tyle tak mówi. O, spadł mi jeden. Ja spokojnie już tutaj mam. Już go mam. Dobra, tutaj jest pierwszy zielony. Taki o. Kładziemy go sobie tutaj. Będzie tutaj delegował. A może nie. Tutaj sobie na tej karcie ich po-, położymy. Oni się niczym nie różnią, więc kolejno tutaj położymy sobie żółtego, czarnego, niebieskiego, czerwonego i neutralnego. Oni są nawet zrobieni ładnie, mają tu chyba nawet jakiś krawat w ogóle. Wow. Ładnie, ładnie. A więc dobra, dajemy sobie tutaj kolejnego czarnego tym razem delegata. Czarny to taki zły chyba będzie, czarnym charakterem. Delegat o czarnym charakterze. Dobra, niebieskiego sobie tutaj dajemy. Dobra, niebieski, niebieski jak niebieski. I czerwony. Mój ulubiony kolor swoją drogą. No i dobra, mamy ich tutaj już wszystkich i ostatniego sobie dajemy, który będzie tutaj, uwaga, uwaga, taki szary. Szary to jest, zakładam, że to jest ten neutralny, bo on nie jest przeźroczysty, tylko jest taki szary, odróżnia się. I za dziewięćdziesiąt procent to będzie ten neutralny. Proszę tutaj do kamery. Łop. Tak to wygląda. Dajemy go sobie tutaj. No, taka nawet piramidka wyszła. Odwrócona. Się muszę przeciągnąć jeszcze raz. Premie, programy polityczne. O, to tego tutaj nie będziemy czytać. To są chyba te po prostu te i karty wydarzeń chyba. No dobra, po prostu patrzymy. Reforma demokratyczna, obostrzenia górnicze, Solarnet, traktat o wolnej nauce, polityka minimalnego oddziaływania, eksperymentalne formy życia, program samowystarczalności, lobby termof... termaf... <laughs> O Boże, jak to się czytało? Terraformacyjne, polityka priorytetu ciepła, czerwony ruch oporu. Wielu mieszkańców Marsa sprzeciwia się terraformacji i jej wpływowi na krajobraz. W dłuższej perspektywie przedsięwzięcia terraformacyjne będą potrzebować większego wsparcia na Ziemi. Drugi kryzys energetyczny. A, przeczytamy sobie. Okres przejściowy pomiędzy ropą i nowymi źródłami energii był ciężki. By, a! Okres przejściowy pomiędzy ropą i nowymi źródłami energii był ciężki. Teraz skończy nam się paliwo nuklearne, musimy więc dokonywać nowych przełomów w dziedzinie energetyki.
Nowa pani prezydent rządu światowego stanowi przykład dla całej ludzkiej rasy. Jej wysiłki wzmacniają jedność i handel na długie dziesięciolecia. Rosnące zapotrzebowanie na stopy metalu, górnictwo roztopowe, zatwierdzenie modyfikacji wirusów, naukowy kons- konsus, postęp naukowy, Antarktyda topnieje. Jesteśmy świadkami globalnego ocieplenia na Ziemi. Wszystkich jego konsekwencji musimy się przygotować na zwiększony opór przeciwko sztucznym zmianom klimatu, które zamierzamy wprowadzić na Marsie. Dyrektywny, dy, dyrektywy rządu światowego. Ruch niepodległościowy. Hmm, a to nic. Przymierze korporacji. Dyrektywa badawcza, jezioro Mohole. Rozkwit handlu międzyplanetarnego, badania nad sztuczną inteligencją, boom na bioinżynierię, szczyt naukowy, ruch moralny, lokalne wsparcie terraformacji. To już z analizy będziemy chyba powoli kończyć ten odcinek. Sobie odkładamy. To jest program polityczny. Z tego co tu wiem, to bam, to jest fotel rządzącego. To jest program polityczny, czyli z tych tutaj paru, przykład ten. Co do innych to rezerwa delegatów, czyli tutaj mamy jedną rezerwę, dajmy na to. Rezerwa neutralnych delegatów. Mamy. Teraz Mars, czyli tutaj są brązowi, czarni, czerwoni, zieloni, biali. Kurde, aż tylu ich nie mam. Gdzie oni się podzieli? No tych sobie odkładam, tych też sobie odkładam. Czy jeszcze coś jest w pudełku? Bam, nic nie ma. No to chyba na tyle. Trochę tutaj zrobiłem rozgardiaż, potem trzeba będzie to posprzątać. Gra się wydaje fajna, dość skomplikowana w przeciwieństwie do Smash Upa. W przeciwieństwie do Smash Upa. Mm, tutaj mam jeszcze to w ogóle taki, to jest oznacznik dominacji. Yy, jest bardziej skomplikowana w porównaniu do Smash Upa, jest podobnie skomplikowana co do terraformacji, którą jeszcze tutaj możemy pokazać na końcu. Chopa, ona jest w ogóle ciężka. Z niej też był odcinek jeszcze raz w karcie, a my już będziemy kończyć. Na razie, pa!